Kochani bracia i siostry, zebraliśmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
W tę trzecią niedzielę, którą celebrujemy dzisiaj wieczorem Adwentu, spotkamy osobę Jana Chrzciciela, osobę, która dużo nam powie o tym, jak lud żydowski, w jaki sposób czekali na Mesjasza, na tego, który miał przyjść. I z pytaniem, które pośle Jezusowi Chrystusowi, te same pytanie odnosi się do nas, do naszej wiary, to jak oczekujemy na przyjście Jezusa Chrystusa.
Przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy Ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci doznają oczyszczenia, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię. A błogosławiony jest ten, kto we mnie nie zwątpi. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumów o Janie. Coście wyszli oglądać na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Ale coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po coście więc wyszli? Proroka zobaczyć? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby ci przygotował drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on.
Oto słowo Pańskie.
Pogoda za oknem raczej nie zachęca do wyjścia, także bardzo się cieszymy, że nie zważając na wiatr, mróz i śnieg, przyszliście tutaj do nas. U nas w domu jest w miarę ciepło, także nie zmarzniecie. Kończymy tą pierwszą część dzisiejszego wieczoru. Za chwilę przejdziemy do naszej sali lekcyjnej, wykładowej, gdzie dzisiejszy celebrans, ojciec Darek, zaprosi nas do kraju, w którym spędził kilkanaście lat, a jest to Algieria. Tak więc słuchajmy, oglądajmy z uwagą, bo na pewno będzie to bardzo ciekawe świadectwo. A potem zapraszamy na poczęstunek. A jako że jest to już nasze ostatnie spotkanie przed świętami Bożego Narodzenia, tak więc w imieniu całej naszej wspólnoty chcemy życzyć Wam wszystkich zdrowych, błogosławionych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia. Spotkamy się ponownie w przyszłym roku już, w styczniu, piętnastego stycznia, w sobotę o godzinie osiemnastej. Zapraszam. A teraz ojca Darka poprosiłem o błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech nas błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy i pozostajmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.